Hej, siemczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I co, dzisiaj mamy e, zimowa podniebna za tysiąc dwieście, em, pieseł za tysiąc pięćset, świąteczny hydrant za dwieście, świąteczna szyneczka za tysiąc dwieście, migotka za dwa tysiące, zamieć za osiemset, kryształowa karoca za osiemset, em, dalej mamy zamieć za tysiąc pięćset, wirtuoz wyprzedzania za tysiąc pięćset, biały szkwał za tysiąc dwieście i zestaw znikający punkt za cztery tysiące dwieście. Dalej mamy śnieżnego piechura za tysiąc dwieście, który powrócił po pięciuset dniach. Tak się tutaj prezentuje. E, młot za tysiąc dwieście wraz ze stylem. Dalej mamy najlepsi przyjaciele za pięćset, śnieżne ostrza za osiemset, e, eureka za dwieście i ta emotka też powróciła po czterystu dniach. E, i rzut dyskiem za pięćset. I dalej mamy zestaw Hulka, e, tutaj zestaw Wojna Przyszłości, czyli Sarah Connor, T osiemset, Salut z Cyberdyne i Technokilof, Świąteczna Elfka, Najezdzca-renifer, Strażnik z Czerwonym Nosem, Dolf, Śnieżnokul, Światełek, Slicznotka, e, Komando Gwiazdka, Strażnik Świąt, zestaw Mechamorty, zestaw Pan Miszuk, zestaw Królowa Summer i mamy dzisiaj, widzowie, nowy pakiet startowy. Ten stary, który był właśnie z sezonu czwartego rozdziału trzeciego zniknął i pojawił się nowy, czyli pakiet Metalówa Mina. Oczywiście za czternaście złotych i mamy w nim sześćset fałdolców, strój Mina Park, plecak, kolce serce i kilof bezlitosny szpon. Także tak prezentuje się skinek, proszę bardzo. Tak prezentuje się właśnie ten plecaczek. Taki o. I tak prezentuje się kilof. No i oczywiście sześćset fałdolców, więc myślę, że spoko pakiecik. No i to chyba tyle. Także co, widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie. A się z wami żegnam. Siemneczko.